3 sierpnia 2025 roku. Po raz kolejny prezentuję odmianę Sfinks. W tym czasie Sfinks w uprawie pod osłoną, dodam. W tym czasie grona Sfinksa są już pięknie i równiutko wybarwione. No bardzo ładnie to wygląda. No co do Sfinksa jednak powiem tak, że ta odmiana dla miłośników słodyczy to musi jeszcze, mimo tak ładnego wyglądu, musi jeszcze powisieć i po prostu nabrać cukru, żeby zgubić ten kwaskowaty smak. Ja lubię odmiany takie bardziej winne, no ale Sfinks to rzeczywiście musi dłużej powisieć, żeby zrobił się słodki. W tej chwili jest jeszcze za kwaśny, więc musi powisieć. No ale jak widać, grona są zdrowe i jest potencjał na to, że może sobie tutaj powisieć i powisi jeszcze, zanim zaczniemy go na dobre zrywać i konsumować. Dla miłośników odmian winnych to Sfinks już jest według mnie raczej gotowy i można jeść. Ja tam nie przejdę koło niego, żebym sobie jagódki dwie nie skubnął, dlatego niektóre grona wyglądają trochę tak już od góry obskubane. Może jeszcze do Sfinksa w tym sezonie wrócę. Proszę, liście zdrowiutkie, odmiana ma podwyższoną odporność na choroby, więc jest godna uwagi. Arkadia, mój najstarszy krzew tej odmiany. Mam ich kilka w różnych miejscach, głównie pod osłonami. No cóż tu dużo mówić o Arkadii. Niech te grona same za siebie mówią. Jasna deserowa odmiana, jak dla mnie, no jedna z najlepszych, jeżeli nie najlepsza odmiana deserowa. Ten krzew ma już około 10 lat, więc pozwoliłem mu ładnie zaowocować, a że odmiana jest plenna, więc jak widać jest tych gron sporo. Bardzo smaczna odmiana. W tym roku bardzo zdrowo się grona trzymają. Liście również, także przy podstawowej profilaktyce w uprawie pod osłonami jak najbardziej polecam do amatorskiej uprawy. Przechodzimy do następnego krzewu Arkadii. Tutaj w centralnej części obrazu mamy Arkadię. Co ciekawe, jeśli chodzi o tą Arkadię, to jest to krzew, który jest naszczepiony. Arkadia została naszczepiona na odmianie przydrożnej. Ten przydrożny był późny, miał problemy z plonowaniem, gniły grona, ale silnie rósł, więc postanowiłem wykorzystać miejsce szczepienia. Jest tutaj, gdzie wskazuję palce, widać, że to jest tak grubiej, ładnie się to wszystko zrosło. To zauważyłem tutaj ciekawego, nieco mniejsze grona na tym krzewie Arkadia wydaje. No, i to tak się co roku powtarza, więc jest to prawdopodobnie wpływ przydrożnego. Ale dlaczego? No to nie wiem, bo to akurat odmiana silnie rosnąca i logika by mówiła, że powinien dostarczać więcej tych składników pokarmowych z ziemi. A jest jednak tak, że grona Arkadii są nieco mniejsze. Ale jak widzimy, zdrowiutka, ładnie się to wszystko trzyma, grona mogą powisieć. Więc na pewno nie będę nic z tym krzewem robił, niech sobie tak rośnie i plonuje co roku, oby tak jak tu widać na tym filmie. Inny namiot, inny krzew Arkadii. A jeśli chodzi o efekt owocowania w tym roku, bardzo podobny do pozostałych. Ładnie wyrównane, ładnie zapylone grona.
No i duża plenność, jak widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 czy 9 gron. Te grona miały grubo powyżej połowy kilograma, potrafią do kilograma urosnąć, więc łatwo sobie policzyć, ile tego jest. I kolejny krzew w tym samym namiocie. I jak widać, jest różnica co do pozostałych, ale to jest robota borsuka, który od Arkadii zwykle zaczyna u mnie swoje złodziejskie harce. Zjadł tutaj przy jednym przysiadzie chyba 3 grona, zanim się zorientowałem i założyłem zasieki z pastucha. I od tego momentu już nic mi tutaj nie ukradł, ale było podobnie jak na tamtym krzewie po drugiej stronie drzwi. Jak wszedł, poszedł w prawo, no i albo może i ten krzew był bardziej dojrzały. I zostały jedno gronko i drugie to już takie obskubane przeze mnie. Poszukamy jeszcze jakieś Arkadii u mnie. Kolejny, bodajże piąty krzew Arkadii w uprawie pod osłonami. Sytuacja analogiczna. To dużo nie ma co tutaj mówić i pokazywać. No po prostu bardzo ładnie zaplonował. Rośnie sobie tutaj obok Liwii. Jest to chyba najmłodszy z tych wszystkich krzewów, ale i tak ma sporo, chyba powyżej 5 lat, więc jeszcze pokażę liście u góry. Widzimy, że nie ma tutaj żadnych szczególnych śladów. Jakieś takie drobne nekrozy są, ale to jest, od razu mówię, moja robota. Zachciało mi się zasilać dolistnie mocznikiem i niektóre krzewy poparzyłem po prostu. Gdyby ktoś zapragnął sadzonki Arkadii, to zapraszam, mam jeszcze w ofercie. Zarezerwujemy, jesienią będą do wysyłki. Odmiana Kubań w uprawie pod osłoną. Jak widzimy, grona tej odmiany są nieszczególnie duże, luźne. Troszeczkę w tym roku widzę niezapylonych kwiatów i są jeszcze luźniejsze, ale za to jest ich sporo i jak widać Zagęszczenie owoców na krzewie jest duże. Kolor jest taki ciemnoczerwony, jak już mocno dojrzała, to już jest taka prawie czarna. No i ciekawa odmiana. W tej chwili jeszcze troszeczkę w smaku kwaskowata, ale już wkrótce nabierze słodyczy. No i na pewno z przyjemnością się Kubania zje. Myślę, że spokojnie również można go posadzić w gruncie. Te luźne grona zapewniają to, że nie gniją wzajemnie jagody od siebie i nie zdarza się tutaj, żeby szara pleśń raczej atakowała Kubania. Tutaj w środku się wkradło grono wiagry, bo krzew obok, o, tam jest. Także pokazuje ciekawa odmiana. Warto sobie posadzić i mieć gdzieś w kolekcji Kubania. Odmiana Liwia. W mojej ocenie obok Arkadii jedna z najcenniejszych i najwartościowszych odmian deserowych winorośli. Jej podstawową cechą, taką wyróżniającą wśród innych odmian, to jest smak. No, bajeczny. Jest bardzo smaczna odmiana. W tej chwili mamy początek sierpnia i ona już pod osłoną dojrzewa i jest do skubania. Bardzo już przyjemny smak o niskiej kwasowości. Jest to odmiana ukraińska. Wyselekcjonował ją jakiś jakoś tam Zagórjew, czy jakoś tam, nie mam głowy do tych nazw. W uprawie gruntowej odmiana dojrzewa miesiąc później, więc na początku września. No, niestety jest troszeczkę wrażliwa na niesprzyjające warunki atmosferyczne i glebowe w uprawie polowej, więc zdecydowanie lepiej wypada pod osłonami. Wrażliwa na przymrozki. Jeśli chodzi o choroby, to nie zauważyłem, żeby w jakiś szczególny sposób była wrażliwa, więc uznałbym, że tu nawet ta odporność jest na choroby tej odmiany jest podwyższona. Ale generalnie to polecam ją głównie do uprawy pod osłonami.
Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to jest to odmiana bardzo plenna. 2-3 grona na latorośl to taka norma. Ja na tym krzewie w tym roku poszedłem na maksa. Wisi tutaj około 20 gron. No myślę, że 400-500 gram każdy z nich może docelowo osiągnąć, więc jest to pod 10 kg. Zobaczymy, jak się z tym upora. Krzew jest stary, pewnie sporo ponad 10 lat ma, więc możliwe, że sobie z tym poradzi. Nie radzę takich rzeczy robić na krzewach no, do 5-6 lat. Raczej nie polecam tak dużego obciążenia. No to tyle, co chciałem Państwu przekazać na temat Liwii. Mam oczywiście sadzonki tej odmiany, jeżeli ktoś byłby zainteresowany i miałby dla niej ciepłe stanowisko lub miejsce w namiocie, to zachęcam do posadzenia i zapraszam do kontaktu. Można sobie sadzoneczki Liwii zarezerwować, jesienią będą. Dziękuję za uwagę i do kolejnego usłyszenia. Pozdrawiam, Piotr Dudek.